Witam Was serdecznie na kanale Małe i Duże z Blondynką. Dzisiaj troszeczkę zmieniamy tematykę, chociaż może nie do końca tematykę, ale tym razem wybieramy się na przejażdżkę rowerową z Warszawy nad Zegrze. Dzisiaj, jako że ma być ponad 30 stopni, stwierdziliśmy, że pojedziemy kolejką, bo zazwyczaj jeździmy tam rowerem i wracamy, no też rowerem. Mamy kolejkę SKM do Wieliszewa. Niestety kolejka nie jeździ nad samo Zegrze, chociaż to też różnie to się zmienia w ciągu roku. No zobaczymy, jak nam dzisiaj pójdzie ta trasa. A tak w ogóle powiem Wam w tajemnicy, że operator ma dzisiaj urodziny. <laughs> Także wybrał sobie taką traskę na dziś, a jako że jesteśmy w Warszawie, no to mamy ograniczone możliwości. A my już w pociągu, no i jak się okazuje, chyba ze względu na urodziny operatora, mamy VIP-owski przedział, a nawet nie przedział, tylko cały pociąg, bo jest praktycznie pusty.
Jakbym wynajął cały skład.
Ale jest czwartek, także nie takie cuda w weekend. No i tak, bileciki 7 zł za osobę i rower.
To jest za strefę pierwszą, drugą, czyli też podmiejską.
Tak. Tak, no także my dzisiaj niestety jesteśmy takimi rowerowymi ceprami, jedziemy pociągiem, ale będziemy wracać już na rowerach.
Don't want to mislead. This is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything.
No i dotarliśmy do Wieliszewa. Tak jak już mówiłam, niestety do samego Nieporętu nie ma pociągu jeszcze, aczkolwiek już zdarzało się, że dojeżdżaliśmy do samego Nieporętu, a my jedziemy no właśnie w innym kierunku, bo tak się ustawiłam do kamery, ale
Jeszcze. A my kończymy odpoczynek. Tam gdzie woda, czyli prosto.
jedziemy.
No niestety czasami też tak bywa. Piach. No te opony nie dają rady na takim piachu, także niestety czasami trzeba też iść w lesie. Na szczęście można się schować w cieniu.
No i dojechaliśmy do pierwszej plaży w Nieporęcie. Nie było się bez problemów, bo trafiliśmy na jakiś plac budowy, bo trwała budowa drogi. No ale jakoś nam się udało. No i jesteśmy, tak jak już wspominałam, na pierwszej plaży. Cóż, ja pochodzę z Lubuskiego, także tam są piękne jeziora, także no niestety nie będę się zachwycać. Woda brudna, ale przynajmniej nie śmierdzi tutaj, bo w innych miejscach nad Zegrzem śmierdzi. No ale taka atrakcja, ładne łabądki. O, i tutaj nawet sobie taki wyszedł jeden samotny.
No a my już jedziemy na kolejną plażę i może zahaczymy o kawę w maku. Ja już po kawce w moim ulubionym <laughs> maku niestety, ale ja tu nigdy nie jem, ja tu tylko piję kawę, także no. W każdym razie chciałam jeszcze powiedzieć, że na tamtej plaży jest bardzo ładny pomost, tak żeby nie mówić, że wszystko źle. Na rowery Zegrze jest super, na coś więcej typu plażowanie nie wiem. No ale generalnie my jedziemy na kolejną plażę, no i zobaczymy. A tutaj taki przy okazji ładny widoczek na łódeczki. A my zrobiliśmy sobie teraz przystanek w barze Laguna. Ja sobie zamówiłam miętusa. To jest jedna porcja za 26 zł. No tylko powiem szczerze, jakaś taka malutka. No niby 200 gram, <laughs> nie wiem. No i suróweczka.
W obecnych czasach wszystko więcej waży.
I suróweczka chyba 6 zł. A z kolei operator zamówił sobie takie oto racuszki. I jak?
Bardzo dobre, lekko niedopieczone w środku, także czuję troszeczkę nawet surowe, może nie surowego, ale bardzo dobre.
Ojej, to ja lubię takie... No i my już na plaży w Ryni. No jak się okazuje, dobrze, że jesteśmy rowerami, bo jeżeli ktoś chciałby tutaj na terenie ośrodku zaparkować, to będzie musiał zapłacić jedyne 30 zł. Także żyć nie umierać. A plaża wygląda tak. Są tutaj jakieś obozy żeglarskie, stąd też dużo żaglówek i sporo dzieciaków. Powtarzam, że dzisiaj jest czwartek, czyli dzień powszedni, no ale oczywiście mamy wakacje. Ludzi jest tak w miarę, ale woda jest ohydna. Operator się kąpał, a ja weszłam do kolan i stwierdziłam, że więcej nie wejdę, bo masakra. Tu jest jeszcze taki beach bar. No i prawdę mówiąc chcieliśmy kupić wodę i woda kosztuje 10 zeta, malutka buteleczka, ale głównie możemy uraczyć się piwem, dzięki Bogu też bezalkoholowym. Piwa w cenach 13 do 18 zł. Plażę już pokazywałam, ale takie miejsce, które my bardzo lubimy, tam jest taka polana, na której można sobie spokojnie odpocząć. Jest tam też taka restauracja w stylu kowbojskim, aczkolwiek dzisiaj chyba zamknięta. No ale tam jest taka bardzo przyjemna, przyjemna część.
No i my już wracamy z Zegrza, jedziemy trasą rowerową, która jest naprawdę przepiękna, bardzo urokliwa, w kierunku Rembelszczyzny. Zjechaliśmy w Nieporęcie i teraz tak, żeby Wam wytłumaczyć, na lewo od McDonalda, w zasadzie na wprost od McDonalda, tylko nie ufajcie mi na słowo, bo ja zawsze muszę się zastanowić, czy prawa to prawa i czy lewa to lewa. <laughs> W każdym razie jedziemy trasą rowerową, która się nazywa Stulecia Niepodległości, w kierunku właśnie Rembelszczyzny. Jest to taka w sumie dosyć nowa traska, bardzo ładna, bardzo urokliwa, wzdłuż kanałku Żerańskiego. Wsiadamy na nasze rumaki i jedziemy dalej.
Even when you're low, you can let me know. You know I will show. Now we're sipping the Bordeaux. With you through it all, winter through the fall. You just make the call, yeah, I'm in it for it all. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something. I'm in it for the love, 'cause love it needs to touch it. You're pressing on my buttons, babe, let me tell you something.
A my nie jedziemy dalej kanałkiem, tylko skręcamy w kierunku Białołęki Dworskiej. No i generalnie właśnie spadł mi łańcuch i robi coś takiego ponad 30 stopni.
Tak wygląda powolny powrót z długiej podróży.
This is all you need. Be your everything, yeah, I'll be your everything.
Ale zacnej.
Still too soon to feel. Please just say it's real.